Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy ważny dzień, 25 styczeń. Mój brat kończy 30 lat. No piękny wiek. Chciałabym mieć 30 lat, no niestety w tym roku szczeli mi 41. <laughs> Tak to zleciało. Dzisiaj też jest ważny dzień, bo idę do fryzjera. Jak wiecie, czy nie wiecie, ja naprawdę długo, no ponad 20 lat, mam włosy blond, robię włosy blond. Dwa razy tylko jak byłam w ciąży, to nie farbowałam włosów, miałam wtedy ciemne. No i teraz zastanawiam się, co tu zrobić. Czekajcie chwilę. Więc tak, ja dokładnie wiem, co chcę zrobić, ale wiecie, jak ktoś przez tyle lat ma jasny kolor włosów, to nie wiem, czy chcę go zmieniać, bo ja się czuję dobrze w blondzie. Jak widzicie, tutaj mam dość spory odrost już swój, bo ostatni raz byłam w czerwcu u fryzjera. No ale teraz chcę jakiejś zmiany. Nie wiem, czy ta zmiana będzie dobra, to się okaże, jak ją zrobimy, bo może być tak, że za chwilę będę znowu robiła się na blond. Z takich ciekawostek jeszcze co? Od stycznia pierwszego nie jem cukru. I muszę Wam powiedzieć, że pierwsze 2 tygodnie no to była katastrofa. Z ręką na sercu to była katastrofa. Myślałam, że co to jest, ja nie jem tyle cukru, rzadko nie piję kawy, czasem piję herbatę, tam trochę cukru, no ale jakby nie było tych słodyczy, wydaje mi się, że trochę jadłam. W ogóle lubię słodycze, więc nic na to nie poradzę. No i pierwsze 2 tygodnie naprawdę to była katastrofa. Ja czułam się w tym drugim tygodniu, jakbym była, nie wiem, jakaś nieogarnięta, jakby mi coś przyćmiło mnie, no nie wiem nawet jak to powiedzieć, ale czułam się, czekajcie, bo tu światło, czułam się bardzo źle i uwierzcie mi, że miałam taki chwilę, że po prostu pójdę po batonika i go zjem, bo czułam się źle. Nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, że czułam się źle. Wiecie co, jak czasem wypiliście za dużo energetyka i byliście tacy pobudzeni, to ja raz byłam taka pobudzona, a raz byłam taka, że w ogóle na nic nie miałam siły. Był taki jeden dzień, gdzie prosiłam mojego męża, że wiesz co, chodź już zamkniemy i jedźmy już do domu, bo nie dam rady. Nie dam rady, a to było w pół do piątej, więc miałam tylko pół godziny, żeby być jeszcze w pracy, ale naprawdę Czułam się strasznie. Naprawdę czułam się strasznie. Teraz już jest okej. Ja po prostu chyba, wiecie co, ja, jak to powiedziała moja mama czy mój mąż, że drastycznie to zrobiłam. Po prostu, wiecie, w jeden dzień jadłam cukier, a na drugi dzień ograniczyłam ten cukier do zera. Więc do zera. Ten cukier jest wszędzie, bo wiecie co, jak teraz tak sprawdzam sobie niektóre rzeczy, to cukier jest wszędzie. Ale starałam się właśnie nie jeść takich rzeczy, gdzie jest cukier, albo było to słodzone erytrytolem albo ksylitolem. Więc no, odstawiłam go tak, można powiedzieć, całkiem do zera. I to chyba był błąd, bo powinno się to odstawiać stopniowo, a nie tak jak ja to zrobiłam, że zrobiłam to na hura, bo odstawię i będzie fajnie. No nie, nie było fajnie. Tak jak mówię, dopiero poczułam się lepiej po 2 tygodniach, więc no to przerąbane. Dobra, jadę do pracy, widzimy się potem. Jestem już po fryzjerze. Jutro pokażę Wam, jak to wygląda w świetle dziennym. No też podejrzewam, że podejrzewam też, że nie będę już miała takich fajnych loków, bo ja sobie nie umiem zrobić. Ale powiem Wam, że czuję się fantastycznie. Hejcie kochani, mamy niedzielę, 17 marca. Pogoda jest taka sobie. Ja wstałam, jest godzina 8, do 3 nad ranem oglądałam serial Yellowstone. To nie był dobry pomysł. Właśnie przyszłam, będę stawiać rosół. Teraz mogę powiedzieć, że naprawdę dawno się nie widzieliśmy. Mam tu nagrany taki kawałek sprzed 2 miesięcy. Jak byłam u fryzjera, to wam <laughs> pokażę, bo jak widzicie, mam ciemne włosy, na dole mam tylko jasne. Co jeszcze? No wiecie, jak to przez ten czas dużo się u nas zmieniło. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Włączyłam kamerę i myślałam, że będę miała tyle do powiedzenia, ale jakoś tak nie ten. Wygląda na to, jakbym była taka spuchnięta, ale nie. Dzisiaj na śniadanie będę robiła drugie podejście do jajek po turecku, bo one teraz wszędzie są, wszyscy je wszędzie pokazują, a ja jakoś nie potrafię, znaczy nie potrafię, źle to powiedziałam. Raz je robiłam I nie wiem, czy źle je zrobiłam, bo wszyscy się tak nimi zachwycają, a ja jakoś tak, nie wiem, nie bardzo. Jakoś mi to tak, no nie wiem, czy coś źle zrobiłam, że one mi tak nie smakowały. Wiecie co, najbardziej smakował mi ten jogurt. Nie wiem, czy dałam za mało czosnku do tego jogurtu. Rany boskie, bo jakoś przypraw tam za dużo nie było. Potem zrobiłam te masło z tą papryką wędzoną chyba. No nie wiem, spróbuję dzisiaj to zrobić jeszcze raz. No i zobaczę, jak mi to wyjdzie, czy mi to... Jak zrobię drugi raz i mi nie będzie smakować, to albo nie potrafię tego zrobić i trzeba to zjeść jeszcze gdzieś w jakiejś knajpie, restauracji, albo nie wiem. Właśnie widziałam, że nie wiem, od 11 marca, czy od którego to jest, Boże, chciałam powiedzieć Yellowstone. Nie Yellowstone, tylko Restaurant Week. Tak, chyba tak to się nazywa. I już w tamtym roku chciałam na to iść, ale jakoś... Jezus Maria. Ale jakoś się nie załapaliśmy na to. No i widziałam, że w tym roku u nas tutaj w Śląskim jest parę tych restauracji. Fakt, że mało jest tak w pobliżu. W Bytomiu jest chyba jedna. Potem są w Katowicach, w Tychach, w Sosnowcu, w Bielsku. To już tak jest daleko, więc to w ogóle odpada. Chyba najbardziej odpowiada mi Bytom, ale w Bytomiu to wiecie, zawsze mogę iść. Ale Katowice. I myślałam właśnie, żeby jechać do Katowic. Tylko jaki jest tutaj problem? Problem jest taki, że mój mąż, wiecie, on nie wszystko je, on jest takim tradycjonalistą, on nie lubi, wiecie, wymyślania, srania i w ogóle. On, wiecie, dać mu roladę z kluskami, rosół i na deser ewentualnie ciasto czekoladowe. A tam to nie jest takie proste. Bo jak przeglądałam te menu, no to tam jest tak, wiecie, jedno jest takie bardziej wegetariańskie, a drugie jest takie normalne, ale wiecie, kurde bele. Ale na przykład jak już jest coś, co by go zainteresowało, na przykład były polędwiczki, to one, szczelam, bo teraz do końca nie pamiętam, ale na przykład były polędwiczki z pire z groszku i nie wiem, konfiturą z brzoskwiń. Jedne znalazłam, co na pewno by mu smakowało, czyli Żeberka. Żeberka z ciap kapustą, czyli paszkrotem. A do tego był jarmuż. No kuź debele. No i tak ciężko będzie mi znaleźć coś, co by go do końca zadowoliło. Albo pójdzie ze mną i nie do końca będzie zadowolony, albo będę musiała iść z moją siostrą, <laughs> albo z przyjaciółką. No bo co, chciałabym to zobaczyć, jak to wygląda. Wczoraj oglądałam filmik Sprawdzam jak i Dimitr był właśnie u Gesslera w Warszawie. Teraz kurde nie wiem. No i to powiem Wam, wyglądało zacnie, no naprawdę wyglądało tak, że chciałabym iść tam i chciałabym to zjeść. Znaczy może nie tam, ogólnie na ten, to płaci, z tego co orientowałam się, to jest 69,99 plus 5,80 opłata serwisowa i jakieś 10 zł, jak tam chyba chcecie w lepszych godzinach, czy lepszy stolik, jakoś tak. No, ale ja myślę, że no te 70 zł, 70, jak chcemy, znaczy jak musi być ta opłata serwisowa, no to dajmy na to 76, że jest git. Dobra, ja zabieram się za stawianie rosołu, bo czuję, że znowu... Nie, muszę iść odespać te Yellowstone, bo nie pykło to. Idę stawiać rosół i widzimy się potem. Witajcie, kochani. Przez weekend się nie odzywałam, bo oglądałam, wciągnął mnie film Yellowstone, ale to wam mówiłam. Normalnie nie mogłam się oderwać. Z piątku na sobotę oglądałam chyba do trzeciej, nie, z soboty na niedzielę chyba do trzeciej, a z niedzieli na poniedziałek do pierwszej. Jestem już na drugim sezonie, ale nie no, film fantastyczny. Co ja chciałam powiedzieć? Chciałam wam powiedzieć, że nie wiem co. Dzisiaj mamy wtorek, 19. Pogoda wczoraj była straszna, rano było 3 stopnie, ale widziałam, że 29 w piątek ma być 24 stopnie i pełne słońce, więc nie wiem. Pokażę wam coś. Dostałam od mamy takie, tak to się nazywa, Aha, tak to się nazywa. I tu, jak dobrze mamę zrozumiałam, wlewamy, tu są kamyczki, to jest do znaku zodiaku, jak dobrze pamiętam. Taka firma, i to są takie kamyczki, wlewamy jakieś serum i smarujemy oczy, pod oczami. Cześć, Tofi. Przyszedłeś z podwórka? Tak?
Jeszcze nie widziałam, jak ktoś tak szybko leciał.
No bo jest zimno, to on tylko chwilę chce być na podwórku i...
Teraz!
Aha, i zaraz do domu.
Widziałam, leciał.
Dobra, ja się idę malować. Tofi? Tofi? Ej! Ja się idę malować i... Widzicie go? No. Ja się idę malować i... Widzimy się potem. Przyszedł mój odkurzacz. Pokażę Wam... Boże. Opakowanie z mojej kamery. Pokażę Wam na razie tak, bo chcę go otworzyć i sprawdzić. A najwyżej potem opowiem Wam co i jak. Tu jest. I na dole jest ta taka cała stacja. Jak go poskładam, to wrócę do Was.